Siemanko widzowie, ostatni tydzień LCK właśnie się zaczął i pora omówić pierwsze mecze, które były co prawda dosyć jednostronne i takie w miarę przewidywalne, ale no cóż, tak zaczynamy. Ja oczywiście Was zachęcam do zostawiania łapek w górę, komentarzy, dzwoneczków, a także zachęcam Was do wpadania na mojego Xa. I przechodząc już do odcinka, no to pierwszą serią było DRX kontra Gen.G, no seria tak naprawdę bez jakiejś większej historii. Pierwsza mapa, no mega stompik ogólnie od Gen.G. Wydaje mi się w ogóle, że Twisted Fate jest taką postacią, która mega siedzi dla tej drużyny, bo nawet jak jakiś team potrafi zgnębić Kina na tym Twisted Fate'cie, to dzieją się złe rzeczy na bocie na przykład. Bo zazwyczaj jeżeli Kin na tym TF-ie przegrywa, to jest dlatego, że enemy jungler przychodzi na linię po prostu, no a wtedy jungler od Gen.G może być przy botlane'ie albo przy midzie na przykład. No i wtedy w zasadzie wygrywałem przez to, a Kin i tak w zasadzie miał jedną taką gierkę kiedyś, że był 0-5 na TF-ie, a i tak potem się odbił w zasadzie, więc no trochę ciężko grać w to, no a wiadomo, że jak jungler nie przyjdzie, to tym TF-em będzie po prostu zdobywał przewagę z każdą minutą w zasadzie. No, ogólnie jak DRX przegrywa na każdej linii na pierwszej mapie, no to <laughs> też ciężko gra, dlatego taki no turbo stompik był. Druga gra, byłem zdziwiony w ogóle taką statystyką, że Chovy zagrał pierwszą Orianną w tym sezonie dopiero. W ostatnim tygodniu LCK-a, gdzie wielu midlanerów po prostu pikowało Orianę, no, było, no jest mega mocna w zasadzie. To było w zasadzie mega szokiem. DRX w ogóle ten mecz fajnie zaczęło takim dobrym invade'em. Grali też Caitlyn Ashkę na bocie. Fajnie, że agresywnie grali też. Tylko że to, co mi się nie podobało w ogóle u nich, to był draft trochę. Bo grali trzech AD carry, bo mieli Caitlyn Ashkę, Tristanę na midzie i jeszcze Jayce'a na topie. I tym Jayce'em już nie grał Rascal, bo za Rascala wszedł Frog. Więc tym bardziej tak trochę no dziwnie na to patrzyłem. Gierka do pewnego momentu była wyrównana, tylko że jeżeli gierka jest wyrównana, a Gen.G może sobie podejść na Barona, wziąć tego Barona w 20 chyba trzeciej minucie, wziąć jeszcze, zabić jednego enemy i po prostu cofnąć się do bazy i zacząć puszować, no to coś jest nie tak. Po prostu. No i w zasadzie od tego Barona to już ta gra się posypała mega dla DRX i Gen.G wygrało to 2-0, czego oczywiście ja się spodziewałem. Drugą serią było T1 kontra Nongshim i no Wyglądało to w miarę podobnie jak DRX kontra Gen.G, bo pierwsza mapa to był no, mega stomp. T1 dostało Sennę, gdzie Gumayushi jest na 16 winning streaku na niej. Przed tą grą już 17 gier pod rząd wygranych na niej, więc no widać, że siedzi ta postać. No a to też udostępnia po prostu taką możliwość, że Keria bierze jakiegoś tanka zazwyczaj, no tutaj tam Kencha. No i w zasadzie jest bestią na tej postaci. Fajnie tę gierkę pierwszą się oglądało, bo było dużo killi w early game'ie, nie było to jakieś takie nudne, no ale taki stompik tam chyba 23 minuty ta gra trwała, to albo 24, coś takiego. Druga gra za to była trochę bardziej wyrównana teoretycznie od pewnego momentu. T1 w ogóle zagrało Rumbla na supporcie po chyba 4 latach. No tam 3, 3,5 bardziej. Z Varusem przeciwko Smolderowi i Milio i na linii to turbo docisk zrobili, bo Smolder nie mógł farmić. Jeżeli był 50 creepów do tyłu w 15 minucie, no to to coś oznacza, ale pomimo tego Jiwoo fajnie się odbił na tym Smolderze, wystakował się i T1 miał mega problem z skończeniem gierki, bo wzięli chyba 3 albo 4 Eldery, 5 chyba Baronów też, no i ciężko było. Tam gra prawie do 50 minuty potrwała, ale udało się wygrać jakoś to. Jeszcze tak wracając do Smoldera, cieszę się, że w następnym patchu, nie wiem, czy playoffy będą na nim grane, chyba nie. Nie wydaje mi się, żeby były playoffy grane na 14-6, niestety. No ale już na przykład na takim MSI, no to Smolder już będzie dotknięty tymi nerfami, że po prostu no, skalowanie tego executa nie będzie możliwe, po prostu będzie stałe i tyle. A tego Smoldera udało się zabić, bo tam Keria rzucił na Rumblu R w niego, obił go tak do 3/4 HP. No i Gumayushi nawarł się, oczywiście wysnajpił go. Ale też trzeba tutaj dodać, że błąd Petera dosyć no, znaczący, bo w zasadzie po tej akcji T1 wygrało mapę, który stoi obok Smoldera, prawdopodobnie ma shielda, bo chwilę później używa tego shielda na siebie, jakąś sekundę później, ale uwaga, nawet jakby nie miał tego shielda, to tak, ma heala, Summonera i ma swojego ulta, który też leczy i go nie używa. W sensie koleś z jakiegoś powodu musiał mieć, nie wiem, chyba kamerę po prostu w innym miejscu, bo jakby sama strzałka nie zbiła go poniżej tego HP, żeby Elder zegzekutował, tylko te palenie z Eldera po prostu, więc no tutaj trzeba niestety Na konto Petera ten luz trochę tej mapy dać, bo kto wie, co by było, gdyby właśnie nie ta akcja. Aczkolwiek no, wydaje mi się, że T1 po prostu mogłoby tak zraszować na Nexus, bo Jiwoo by musiał i tak cofnąć na respa, troszkę się podleczyć, a jakby tak piątką zaczęli po prostu walić w Nexus, to chyba i tak by to skończyli, ale no nie dowiemy się tego niestety. Tutaj właśnie ten pierwszy dzień taki trochę, no można powiedzieć nudny, ta ostatnia mapa, no ostatnia, druga po prostu mapa od T1 była taka emocjonująca, nie wiedzieliśmy, co się stanie, ale no takie w miarę przewidywalne te wyniki były. Przechodząc do następnych meczy, była seria KT kontra HLE. Ja tutaj się spodziewałem oczywiście trzech map, bo KT oczywiście potrafi zaskoczyć pozytywnie, czasami negatywnie. No i tutaj zaskoczyło oczywiście pozytywnie, pomimo tego, że na pierwszej mapie dziwne rzeczy się wydarzyły od HLE, bo wyciągnęli Kamilkę na supporta, zagrał tym Delight, no nie miała ta Kamilka jakiegoś niesamowitego impaktu w zasadzie na gierkę, no pomimo, że no, KT na początku miało problemów trochę na bocie, fajną agresję na topside tam zrobili. W pewnym momencie się zastanawiałem, czy ta przewaga KT wystarczy po prostu przeciwko Zeri i Corki. No, jedna walka Soula w zasadzie trochę dała odpowiedź po części, bo tam HLE po prostu wyszło lepiej. Mieli też Soula, ogólnie dużo walk takich mega close było. No, jeden też taki błąd Vipera ogólnie w tej gierce był, gdzie no, przejechał się po ścianie w ogóle, gdzie były już rozłożone kamyczki od Talii. No a jak przejechał się Zeri, no to wylądował po prostu w miejscu, miał przez jeszcze chwilę jakiegoś stuna. No i to był błąd i walka dla KT, no i KT tę grę o dziwo wygrało. No ale potem już oczywiście Hanwha musiała się obudzić w zasadzie. Druga gierka spokojniejsza, no też Senna kontra Smolder, więc trochę takie nic dziwnego to było. Taka schematyczna po prostu i typowa gra dla HLE to druga była, gdzie no nie ma jakiegoś niesamowitego tempa nałożonego. Jakaś tam przewaga jest zbudowana i tyle w zasadzie i później po prostu gierkę wygrywają, bo no są lepsi od swoich przeciwników, pomimo że to było KT nawet. No i trzecia gra, kilka dziwnych walk od KT było, źle na tym wychodzili, w sensie Dziwne targety sobie obierali jako swój cel, bo wybierali tanków zamiast carry po prostu jakoś próbować zabić. Nie wiem, dlaczego tak podchodzili do tych walk. No, <laughs> HLE po prostu dostało przewagę na tacy od KT w zasadzie. Do pochwalenia na trzeciej mapie na pewno jest Delight na Bardzie, bo wiadomo, Bard wymaga dużo naprawdę umiejętności od zawodnika. No tutaj Delight naprawdę świetnie się pokazał. No i ta trzecia gra to no też taka jednostronna, no w zasadzie stompik od HLE. Ja się spodziewam właśnie 2-1 wyniku dla nich, no i mniej więcej w zasadzie też takiego przebiegu tej serii, że KT wygra jedną mapę tak mocno walcząc, a później po prostu jakiegoś w tych pozostałych grach po prostu stompa dostanie. I ostatnią serią do omówienia dzisiaj jest DK kontra KDF. No i tutaj wydarzyły się rzeczy niesamowite po prostu, bo KDF przez ostatnie tygodnie wyglądało średnio, nawet niekiedy słabo. Do tego zmieniają supporta, po raz kolejny wchodzi Quantum zamiast Andila i DK piknęło sobie na pierwszej mapie strasznie early team comp. Mieli Rumbla, White, Tristanę, Kalistę i Rell. Wyciągnęli przewagę z tego, tam kilka tysięcy golda mieli i naprawdę na bocie to świetnie wyglądało. No ale przychodzi niestety mid game, czyli największy przeciwnik tak naprawdę DK. Poza nimi samymi też oczywiście, bo mieć przewagę ponad 6K i KDF później nagle wraca do gry, bo DK się wylewa po prostu. KDF bierze Barona. No i później już w zasadzie tak no walki dla KDF. <laughs> Była jedna taka jakaś mega zadymiarska walka, taki teamfight, gdzie w zasadzie co chwilę nie wiedzieliśmy tak naprawdę, kto wygra tę walkę i to jest coś, co uwielbia Viego, czyli po prostu mega zadymę. No i Kaz Viego to jest jego jeden z lepszych pików oczywiście, no i wykierował po prostu tę mapę tak naprawdę. No a druga gierka to była mega nudna do oglądania, bo poza akcją na topie na początku, gdzie no <laughs> nawalali się na początku i tam Kingen dwa solo kille zapodał, no to później już nie było tak fajnie i ten Volibear, który wyszedł z leadem z early game'u, no nie miał co zrobić do końca. No i znowu po raz kolejny oczywiście błędy DK, W zasadzie błąd Lucida jeden, gdzie daje się wyłapać przy Baronie tam i po prostu KDF po tym bierze Barona sobie i ma już fajną przewagę i no DK nie może zbytnio też grać w kompa i no przegrywałem tę serię 0-2. Ja jestem zdziwiony, bo uważałem, że DK to powinno wygrać. Dawałem jedną mapę KDF po prostu. Powiedziałem, że no coś dziwnego się wydarzy w jakiejś gierce. No a tutaj KDF pozytywnie zaskoczyło. Brawo dla nich. Playoffy są już zasekurowane. Szkoda, bo no gdyby DK to wygrało, to byśmy mieli walkę o playoffy do ostatniego meczu tak naprawdę pomiędzy KDF a FearX, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeżeli FearX by wygrało swoje spotkanie bodajże jutro. Ale no nic, znamy już wszystkie drużyny, które zagrają w playoffach. I to na tyle w tym odcinku, widzowie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.